Dzień dobry bardzo. Drodzy Państwo, ileś nowych odcinków już było i jest. Jeżeli macie za każdym razem jakiś problem bardzo szczegółowy, pisać pod spodem. Będę robił odcinki o każdej rzeczy, nawet jeżeli to jest pojedyncza. Dzisiaj powinienem nagrać trzygodzinny program, kto to wytrzyma, zwłaszcza u takiej gaduły, o grzybach. Grzyby. Co mają grzyby do różnych chorób, a zwłaszcza do zaburzeń afektywnych, dwubiegunowych i lęków panicznych, gdzie jestem wybitnym specjalistą, profesorem, bo oj, oj, wszystkiego doświadczyłem. No, co to jest? A to jest, drodzy Państwo, soplówka jeżowata. Gdyby nie soplówka jeżowata, to też nie wiem, gdzie bym był. Ale też pamiętajcie, że jak mówimy o grzybach, to nie one są antidotum na wszystko. My składamy się z wielu rzeczy i wszystko jest dla nas dobre. Soplówka jeżowata. To jest
Jeżeli uważasz, że to, co mówię, co robię, ma sens, to koniecznie zasubskrybuj kanał. Kciuk do góry i jakikolwiek komentarz. Dziękuję.
To jest już cały grzyb. Niestety u nas nie rośnie. I przy okazji powiem, nawet to, co u nas rośnie, to jednak zawierzcie specjalistom. Kupujcie z pewnego źródła dobre grzyby. Soplówka jeżowata. Bez niej nie dałbym sobie rady. Tu mam i odwrócę specjalnie, żeby nie było skąd, aczkolwiek to opakowanie wielu ludziom powie, o co chodzi. Wrośniak różnobarwny. To akurat rośnie u nas. Wyobraźcie sobie. A w ogóle na świecie jest ponad dwa tysiące jadalnych grzybów. Z tego sześćset ma już stwierdzone, udowodnione, jasne, klarowne działanie, które nam bardzo pomaga. I wdrożcie się, zacznijcie czytać, nikomu nie wierząc, Zbysiowi też. Docierać, ile źródeł znaleźć. Reishi, shiitake, soplówka, wrośniak. Przy okazji większość z nich działa praktycznie na większość naszych schorzeń, albo przynajmniej pomoże nam, żebyśmy nigdy ich nie mieli.
Grzyby powoli wracają do łaski. Uwierzcie mi, że nawet te, które zbieramy, zwłaszcza latem i jesienią, ale tak naprawdę niektóre gatunki możemy cały rok, nie ma grzyba, który by nie miał jakiejś wartości. Na ucho wam powiem, nie na darmo lata całe mówiono, jak przy wielu innych rzeczach, chociażby jak mówiłem o jajkach, też mówiono, że ble, niedobre, zabijają. To tak o grzybach mówiono, że wielu ludzi zaczęło przestawać zbierać, bo to one są bezwartościowe, nic nie dają, rozwalają żołądek i do widzenia. Ale zawsze będę apelował, nie robić tego samemu. Nie robić, mając tylko atlas. Najlepiej zaufać fachowcom. Jak na nasze grzyby iść, to z fachowcami, przynajmniej ileś razy pierwszy raz, a wszystkie te grzyby, które nam pomagają, to na przykład jest w Polsce pani profesor Bożena Muszyńska. Myślę, że nie wszystko mówi, bo nie wszystko może, tak domyślam się, ale też myślę, że wiele już powiedziała społeczności wiedzy o grzybach. Nie będę tutaj udawał nie wiadomo jakiego specjalistę, bo nim nie jestem. I nie będę was w maliny ładował. Zacznijcie interesować się grzybami, nie modnymi, tylko tymi, które wam bezpośrednio pomogą. Taki apel. Bez grzybów nie ma życia.